Siemanko, siemanko, kochani, witam Was jeszcze dzisiaj po raz drugi, moi drodzy. No wiadomo w jakim celu robimy sobie oczywiście kartę na jutro dla każdego znaku, żeby zobaczyć, co jutrzejszy dzień, kochani, przyniesie każdemu z Was. Ja sobie przetasuję karcioszki. O ja, czekajcie, bo one tutaj coś dzisiaj, słuchajcie, popukamy troszkę energetycznie, żeby je otrzepać. I lecimy, kochani, z 22 października, co się będzie działo u każdego znaku w dniu jutrzejszym, czyli 22 października, co się będzie działo w dniu jutrzejszym u każdego znaku zodiaku. Co tutaj ciekawego do Was, kochani, idzie. 22 październik, każdy znak, co też u Was będzie się działo. No to, kochani moi, lecimy i zaczynamy od baranka. Co jutro u baranka? Czas działania, czas energii, takiego wzrostu energetycznego. Bardzo wielce prawdopodobne, kochani, że jeżeli dzisiaj byliście osłabione, albo też tudzież jakiekolwiek, albo i nawet energetyczne, to jutro, moi drodzy, też będziecie. Karta bardzo mocno wskazuje tutaj właśnie na potencjał, na energię, na chęć do działania, na planowanie czegoś, działanie w jakimś pewnym kierunku. Możecie się jutro podobać, więc słuchajcie, zalecane byłoby przeczesanie włosów, ogarnięcie się, albo Wy będziecie mieć po prostu taką ochotę, nawet same na to, aby tutaj gdzieś zadbać o własną urodę, czy też, no nie wiem, garderobę, czy o siebie samą, bo możecie tutaj, kochani, faktycznie dzięki temu podobać się płci przeciwnej. Jeżeli prowadzicie romanse, jutro je uskuteczniać będziecie. Co jutro u byczka? Spokój, spokój, sielanka, wyciszenie. Słuchajcie, no bardzo dobrze, czasami to wyciszenie i ta sielanka, kochani, bardzo mocno się przydają po to, żeby chociażby wyspokoić myśli, wyspokoić psychikę, emocje, jakieś natrętne myślenie, kochani, wygaszanie jakichś niepotrzebnych, słuchajcie, rzeczy, które nam przeszkadzają w życiu, więc po prostu jutro zwyczajnie, spokojnie, sielankowo, bardzo zrównoważenie, moje drogie byki, spędzimy dzień. Bliźnięta. U bliźniąt jutro jakieś propozycje, oferty, jakieś powiedzmy oficjalne rozmowy, jakieś umowy, jakieś sprawy, które być może, słuchajcie, warte są tutaj, abyście je podpisali, zrobili, wdrożyli, zadziałali. Słuchajcie, as monetowy to jest taka szansa na coś poważnego. Tutaj naprawdę może odbyć się poważna rozmowa, poważne propozycje mogą się posypać, jakieś ważne informacje mogą do Was dotrzeć. Ważne, nieważne, ale takie, gdzie Wy uznacie je za poważne, za ważne, warte rozważenia bardzo mocno. Słuchajcie, te wieści mogą też bardzo mocno Was pobudzić do pewnego rodzaju myślenia dotyczącego Was, czy dotyczącego tej sprawy, nie mam bladego pojęcia, bo tutaj też u co niektórych widzę otworzenie się trzeciego oka, tak jakbyście troszeczkę szerzej na jakąś pewną sprawę zechciały popatrzeć. Więc moi drodzy, brać, jeżeli coś fajnego idzie. Raczek w dniu jutrzejszym będzie płakał nad rozlanym mlekiem. Nie wiem, stłucze Wam się coś, posypie Wam się coś, nie pójdzie jutro Wam coś i będzie Wam przykro, będzie Wam źle, będzie Wam smutno, bądź też będziecie wracały do czegoś, co nie wyszło, nie poszło i nadal gdzieś te bolączki, powiedziałabym emocjonalne w Was się są, drzemią i jutro mogą się, kochani, obudzić, bo to jest taka, wiecie, utraciliśmy coś, coś nie poszło, coś popsuło się, coś nie wyszło, a rak wraca do tego i jakby jeszcze tego tematu przerobić nie może. No chyba że to jest świeży temat, tak? <clears throat> Coś tam jutro musiałoby się zadziać, nie wyjdzie i rak powie, o kurczę, a miało być tak pięknie i coś nie poszło. Co jutro u lwa? <clears throat> No i macie kartę, słuchajcie, z rozkładu dzisiejszego, chyba z tego, co mi się dobrze kojarzy. Słuchajcie, pustelniczycie. Nie wiem, czy w danym momencie, moi drodzy, jesteście od czegoś odizolowani, czy prowadzicie relacje na odległość, czy czujecie się samotni, doskwiera Wam ta samotność, nie wiem, ale możecie mieć taki troszeczkę klimat odsunięcia, klimat osamotnienia, sytuacji, w której jest Wam ciężko, bo nie możecie przy kimś być albo nie możecie czegoś ewentualnie zrobić. Jest to również karta, słuchajcie, potrzeby wyciszenia, potrzeby przemyślenia sobie czegoś, więc bardzo wielce prawdopodobne, że lew nie tyle, że jest mu smutno, że on jest sam, że jest osamotniony, że coś tam, coś tam, tylko może ma potrzebę takiego wyciszenia się, żeby coś przemyśleć. Panna, złamane serducho, cierpienie, powód nieznany, słuchajcie, ale gdzieś możecie mieć taką bolączkę emocjonalną, trud emocjonalny. Ktoś może coś zrobić, powiedzieć, pannie zrobi się przykro. Gdzieś jest być może jakaś sprawa, jakiś temat, która powoduje, że wy, kochani, gdzieś bardzo to przeżywacie. I taka sytuacja też może mieć miejsce, bo miecze to myśli, więc być może, słuchajcie, coś w waszej głowie się zadziać, będziecie o tym myślały, dumały, rozważały jakąś sprawę i to będzie powodować, kochani, coraz większy ból, bo nie możecie sobie z czymś, drogie panny, poradzić. No ale te trzy miecze się nam pokazały. Co jutro u wagi? Waga, słuchajcie, ma jutro olbrzymi potencjał do pokonania rzeczy trudnych do przejścia. Tak to troszeczkę widzę u jednych, tak? Bo to jest taka karta, słuchajcie, gdzie my tutaj pokonujemy trudności jakiejś sprawy, tematu, sytuacji, która ostatnio troszeczkę jakby napawała Was taką opcją, ja nie wiem już, jak mam to przeskoczyć, nie wiem, jak to zrobić, albo jest mi ciężko to już dalej ciągnąć, ale słuchajcie, jak jutro się za to coś zabierzecie, jeżeli są oczywiście takie wagi, które mają taki temat, to będziecie w stanie to pokonać. Więc jeżeli są jakieś trudne tematy, czy też trudna praca do wykonania, Coś, co ciężko Wam było przeskoczyć, zrobić, załatwić, to jutro jest do tego odpowiedni dzień. Mogą relacje się umacniać. Jeżeli macie z kimś bliską relację, miłościową, relacyjną, taką, no wiecie o co kaman, to może ta relacja się bardziej umacniać. Nie widzę tutaj relacji na siłę w tej karcie, ale widzę taką relację, gdzie dwoje ludzi chce przy sobie być. Skorpion? U Skorpiona jutro dzień miłościowy. Opieka, troska, wsparcie, potrzeba, słuchajcie, jakiegoś takiego wygadania się, jakiegoś emocjonalnego, słuchajcie, właśnie zwierzenia się komuś z czegoś. Opieka, troska, wsparcie, bliskość, czułość również w tej karcie się pokazuje. Możecie tęsknić za miłością, jeżeli ktoś z Was gdzieś jej nie ma albo no, nie możecie tego jutro uskuteczniać, być może tutaj kierujecie się tym głosem serca, ale też tęsknicie za tą osobą oczywiście, bądź też osoba jest na miejscu i zwyczajnie, kochani, spędzacie miły, piękny, cudowny, miłościowy dzień z tym człowiekiem. Również jak najbardziej tutaj pasowałyby to. Strzelec. Brak sił do czegoś, strzelce. To jest taka sytuacja, że już macie czegoś dosyć, słuchajcie, coś już Was przerasta, próbujecie się już chronić przed tym wszystkim, żeby się od tego odizolować. Macie poczucie poranienia, macie poczucie skrzywdzenia, macie poczucie nieszczęścia i zachodzi w Was taka potrzeba, ja muszę już z tym coś zrobić, ja się muszę chronić przed tym wszystkim, bo tak dalej być nie może. A tak to poczułam. Strzelce, dajcie znać, bo nie wiem, czy to w ten deseń idzie, ale ja tak troszeczkę Was widzę, że robicie, staracie się, jeszcze żyjecie nadziejami, coś tam dążycie w jakimś pewnym kierunku, nie przynosi to rezultatów, jesteście już tym zmęczone, jeszcze ciągniecie ten wózek do przodu, ale coraz bardziej czujecie, że jesteście tym wszystkim, kochani, mocno dobici. Tak to, kochani, widzę. Koziorożec. U koziorożca jutro powroty do tego, co było, albo do kogoś, kogo znaliście wcześniej, albo ktoś do Was się odzywa, kontaktuje się z Wami, próbuje do Was wrócić, albo Was gdzieś tam zaczepia, albo nie wiem, no odnawiacie relacje, odnawiacie kontakt. Nie wiem, czy to robicie Wy, czy to robi druga strona, ale to są takie powroty do tego, co już miało miejsce, albo do kogoś, z kim się wcześniej koziorożec znał. Możecie też być sentymentalne i dużo rzeczy wspominać z przeszłości, bądź zajmować się sprawami, czy też jechać do miejsca, które już kiedyś znałyście.
U wodnika jutro sukces, spełnienie, zadowolenie. Więc wodniki, jeżeli Wy tutaj jutro za cokolwiek byście się nie chwyciły, karty pokazują, że skończy się to dobrze, skończy się to pomyślnie, skończy się to pełnym sukcesem, więc bardzo dobrze, moi drodzy, jutrzejszy dzień będzie udany, będziecie z niego zadowoleni, kochani, tak jakby coś poszło Wam dobrze, co jutro macie zdziałać. Więc no to dajcie znać. <laughs> A co u rybek? <clears throat> A u rybek jutro dzień depresji, słuchajcie, no to tutaj już bladego pojęcia, kochani, nie mam dlaczego, ale możecie się, kochani, czymś przejmować, możecie coś przeżywać, możecie się czymś martwić, możecie się czegoś bać, możecie czuć spadek energetyczny, możecie czuć, że nie macie formy, możecie mieć jakiś temat na głowie i przeżywać, że coś Wam tutaj no nie jest takie, jakie powinno być i po prostu się tym przejmujecie. No taka troszeczkę deprecha, być może, kochani, jesienna, ale zarysowała się tutaj na jutro dla Was. Drogie znaki zodiaku, dajcie znać oczywiście, co Wy o tych kartach sądzicie, jak tutaj mniej więcej to wygląda, jeżeli chodzi o te Wasze życia. Czytania są tutaj, kochani, no nie takie mocno rozwojowe, półtora godzinne, no bo wiadomo, że, kochani, nie, tym bardziej, że robimy to codziennie. Dodatkowo robię Wam półtora, przynajmniej godzinne czytania tygodniowe. To są tylko tak naprawdę te dniówki takim uzupełnieniem do tygodniówek, ale dajcie znać, jak czujecie energię kart. Kochani, ja się na dzisiaj, że tak powiem, z Wami żegnam, życząc Wam oczywiście cudownego wieczoru, buziaki i kochani, do jutra, również na czytaniu tygodniowym, jak i na dnióweczce na pewno. Buziak.